W rekrutacjach często powtarza się ten sam schemat. Firmy i marki szukają ludzi do pracy wśród kandydatów z doświadczeniem w danej dziedzinie, wśród ekspertów. A tak naprawdę powinny szukać osób z zewnątrz, bo brak doświadczenia bywa zaletą. Ludzie z zewnątrz często mają lepsze pomysły niż specjaliści z branży. Dlaczego? Bo ekspertyza potrafi nałożyć ludziom kaganiec i ograniczyć ich kreatywność. Eksperci mają tendencję do robienia rzeczy w jeden, ich zdaniem właściwy sposób. Bo jak mówi zasada, gdy jedno, co masz w dłoniach, to młotek, to wszędzie widzisz gwoździe. Z kolei ludzie spoza branży potrafią dostrzegać połączenia między kropkami, których inni nie widzą. Przykład? Jeden z londyńskich szpitali zauważył, że podczas przenoszenia pacjentów z sali operacyjnej na oddział intensywnej terapii często dochodzi do błędów i zakażeń. Poproszono o pomoc inżynierów z zespołu Formuły 1. Ludzi, którzy na co dzień przeprowadzają skomplikowane operacje pod presją czasu, tyle że w pit stopach. Efekt? Ludzie z Formuły 1 zauważyli błędy, zaproponowali techniki, z których korzystają na co dzień, checklisty, narzędzia do koordynacji pracy zespołowej i dzięki temu liczba błędów w szpitalu spadła. Dlaczego? Bo ludzie z zewnątrz potrafią spojrzeć świeżym okiem z zupełnie innej perspektywy na problem, z którym eksperci często sobie nie radzą. Dlatego nawet barista, który sprawnie rozładowuje kolejkę w kawiarni, dzięki swojej unikalnej perspektywie może pomóc rozwiązać problem firmy kurierskiej borykającej się z opóźnieniami w dostawach.